Dzień dobry, piękne panie. A, słuchajcie, robimy sobie babskie czytanie. Totalnie dla was. Em, jak was widzą na ten moment em, jasne siły, jak was widzą ciemne siły. I powiem tak, jestem wściekła. Jestem po prostu wściekła. Cała w tym momencie płonę, jak przeczytałam wasze komentarze. Co to ma być? Możecie mi to wyjaśnić, co to ma być? Czy wy nie macie matek, babek, kuzynek, żadnego wsparcia kobiecego? Ty myślisz o nim trzy miesiące? Ja mam do ciebie pytanie, dlaczego on nie myśli o tobie? Ty od siedmiu lat spotykasz się z innymi kolesiami, ale z kimkolwiek się nie spotykasz, to masz jego w głowie? Wy mi chcecie powiedzieć, że to jest norma, że to jest wszystko okej? Słuchajcie, ja z tych komentarzy, z większości tych komentarzy, nie powiem, że ze wszystkich, wyczuwam tylko jedno, jakby wasza energia była pokulona. Po prostu pokulona. Jakbyście żyły w takim naczekaniu, że się zjawi ten książę, że on po prostu, to życie wasze, że to było takie ważne. Nie, nie było ważne, skoro go nie ma. Hej, laska, obudź się. Jestem po prostu, e, naprawdę robię to czytanie dlatego, że jestem wściekła na to, co czytam w tych komentarzach. To jest po prostu niewiarygodne, to jest jakiś kosmos, co ja tam czytam. Gdzie jest wasza energia? Każda kobieta jest wojowniczką, każda kobieta jest ogniem. Co wy, dziewczyny, robicie? Niewiarygodne. Okej, przejdźmy do tego czytania, zanim mnie tu coś strzeli. Która z was słuchała, em, posłuchajcie sobie, jest taka dziewczyna. Nazywa się Paloma Blanca. Em, ta dziewczyna będzie startowała teraz w Eurowizji, ona reprezentuje Hiszpanię. Utwór bardzo prosty, zapamiętacie, albo ja wam dam link e, w opisie do filmu. Em, e, tytuł jest bardzo prosty, E A E A. E, chcę, żebyście tego posłuchały. Dlaczego? Tamta dziewczyna, tamta dziewczyna e, automatycznie od pierwszego dźwięku wchodzi jak wojowniczka, cała postawa jej ciała, jej ruchy, e, dziewczyny, które są w chórkach, dziewczyny, które są w tle, Tak jak mówię, jeżeli będę mogła, zamieszczę, nie wiem, czy YouTube to robi, bo ja to będę robić pierwszy raz, zamieszczę link do tego. Poczujcie do cholery tą swoją energię w końcu. Wy się nie zachowujcie tak, jakby facet wam udzielał jakiejś mocy. Dziewczyny. Słuchajcie, opowiem wam prostą rzecz. Ja i moja przyjaciółka na plaży i ona mówi do mnie tak, słuchaj, wiesz co, ty masz coś takiego, że wiesz, kręci się jakiś facet, on się kręci, kręci, kręci i on jest taki, no fajny jest, no fajny, no fajnie, że się kręci, taki jest średni, nie? Yy, ale potem, ale potem my, wiesz, spędzamy noc i on po tej nocy już jest taki fajny. I, i ona mnie pyta, i ona mnie pyta nagle, uwaga, też tak masz? I ja mówię, kurde, siostro, jest coś na rzecz. Zaczęłyśmy to googlować. Wiecie, co wygooglowałyśmy? Wyobraźcie sobie bardzo prostą rzecz. Ja wam zaraz odczaruję trochę romantyzmu. Słuchajcie, uwa- uważajcie teraz. Podczas skurczy macicy u kobiety, mm, tak zwany orgazm, wydziela się oksytocyna. Hormon odpowiadający za przywiązanie. Więc ja mam do was teraz pytanie, siostry. Ile, ile razy naprawdę wy wybrałyście ich, a ile razy zrobiła to za was wasza macica, ha? Ja i moja przyjaciółka nie byłyśmy gotowe na tą wiedzę. Od razu wam mówię. I zgodnie poszłyśmy się napić. Więc zaufajcie mi, to nie jest tak, jak myślicie, okej? Wy macie coś, na, na przykład też, ojej, bo czy on mnie zechce, czy on zadzwoni, czy on napisze, a od czego ty jesteś? Ty nie możesz napisać, zadzwonić? Zrobić to, co chcesz, wyjaśnić pana w pięć sekund. Prawo albo lewo, lewo, dziękuję, do widzenia. Czapka, lecisz dalej. Zachowujecie się tak, jakbyście miały Ferrari w garażu, ale nie będziecie do niego wsiadać, nie będziecie go używać, bo wy się boicie. Czego się boisz? Własnej mocy się boisz? Tak naprawdę żyjesz w Matrixie, żyjesz w śnie. Możesz z nim zrobić, co chcesz. Chcesz, zrobisz sobie koszmar. Chcesz, zrobisz sobie fajną zabawę. Wy nie jesteście, mężczyźni nie są punktem odniesienia, tak? Wiesz, nie wiem, jesteś u niego, pomieszkujesz u niego i on nagle mówi, dobra kotek, ja wyjeżdżam na trzy dni, bo tam firma i tak dalej i on, wiesz, musi coś ogarnąć. Niech on sobie jedzie i co, zostajesz u niego, tak? Teoretyczna sytuacja. Kafle, czarne skóry, wiecie, męska jaskinia, ciemne automatyczne żaluzje, sześćdziesiąt dwa cale, czy tam ile, sześćdziesiąt osiem na, na yy, ścianie. Stara patelnia, jeden garnek. Super. Co robisz? Agata meble.
Pomieszkujesz u niego, zaczynasz się urządzać. Proste. Tak, ja wiem, że jak on wróci, to będzie miał takie eee, czy nie pomyliłem chat yy, i takie eee, to ja jestem u siebie czy u niej. A co ciebie to obchodzi, ja się pytam. Dziewczyno, załóż najlepszą bieliznę, weź jego ulubiony drink e, po prostu w szklance, wciśnij mu w rękę w tych drzwiach, rozumiesz, o co chodzi, w piekarniku niech tam najlepiej się coś piecze, żeby, wiesz, zapach był i kochanie, idziemy pod prysznic. Ty mu nie daj za dużo czasu na myślenie, bo on jeszcze coś głupiego wymyśli. Dziewczyny, oni nie są tak skomplikowani jak my. Rozumiecie? Przykładowo, weekend, weekend. Rezerwujesz hotel, mówisz, kochanie, wiesz, tak pomyślałam, moglibyśmy wyjechać na weekend. I on się cieszy, że wy jedziecie na weekend. Ja się pytam, jakie wy? Jakie wy? On jedzie na weekend, ty masz plan. I na weekendzie mm, misiu, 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 misiu. Mm. Ale wiesz, ta ściana między kuchnią a jadalnią, ona nam tak optycznie zmniejsza jednak, wiesz, przestrzeń. I za dwa dni on dzwoni do architekta. No dziewczyny, ogarniecie się w końcu czy nie? Czy oni tak mogą przyjść wam i rządzić? Wy, wy poświęcicie swoje kariery, wszystko, bo mężczyzna się pojawił. Macie coś takiego, bo on nie dzwoni, bo on nie pisze. Krótka piłka, sytuacja z mojego życia, facet e, trzy dni nie pisze. W międzyczasie dzwoni moja przyjaciółka i mówi, wiesz co, Boże, ja tak bym się z tobą napiła. I ona tu do mnie tak powiedziała, że ja to poczułam. Co było robić? Monopolowy, stacja paliw, jadę. Rozumiecie? I on dzwoni, on nagle dzwoni, mówi, cześć, co u ciebie? Ja mówię, wszystko w porządku, a gdzie ty jesteś w samochodzie? A gdzie jedziesz? Ja mówię, wiesz, Wrocław minęłam. Ja, ale, ale jak, ale jak, ale jak? To gdzie ty? Ja mówię, no w góry jadę, ale, ale, ale nic nie mówiłaś. On nagle do mnie, rozumiecie? Trzy dni się nie odzywa, on nagle do mnie nic nie mówiłaś. Stary, bo nie pytałeś. Tak? Dziewczyny, błagam was, ja nie chcę czytać takich komentarzy, że wy jesteście takie poblokowane, że ta wasza energia jest taka pokulona, bo on nie pisze, nie dzwoni, bo on nie to, bo on nie tamto. Znalazł się Bóg udzielny. Faktycznie. I tak jak ja mówiłam, biochemia. Pytanie, ile razy tak naprawdę ty świadomie, świadomie do swojego, w tym swoim matriksie wybrałaś aktora? Ile razy tak naprawdę? A ile razy skurcze twojej macicy? Dziewczyny, błagam was.
<sighs> Się uniosłam. <laughs> Okej, dobra, mamy nasze babskie. I teraz tak, lecimy z tematem. Z nieba, z piekła, whatever, wszystko mi jedno, ja latam po wszystkim. Dziewczyny, dwie butelki do wyboru, bardzo proszę. Biel i złoto. Którą wybieracie? Wy wybieracie, ja opowiadam. Go! No jak tak można? Jak, jak można, jakbyśmy my nie miały żadnej mocy, jak myśmy, ja, ja, ja nie wiem. Dziewczyny, no co wy? Bo co on powie, co on zrobi, o Jezu, jak on zareaguje, o Jezu, o Jezu, rzeczywiście. Priorytet mój życiowy dzisiaj od rana, jak on zareaguje. Co mnie obchodzi, jak on zareaguje? Oczywiście mówię pół żartem, pół serio i mam nadzieję, że nikt tego nie bierze tak stricte na poważnie i nie zjawicie się nagle u swojego faceta i nie zaczniecie wyburzać ścian i, i przemalowywać mu pomieszczeń. Aczkolwiek z czasem nie przeczę, wszystko jest do ogarnięcia. Dobra, mamy grupę numer jeden, lecimy. Dziewczyny, szybkie czytanie. Zbierajcie mi się, bo ja nie chcę was w takim stanie widzieć. Proszę. No to proszę bardzo, jedynka. Papież i cesarz cię pilnuje. Potencjał jest po prostu po cholerę, po dach, po... I proszę cię tylko o ruch. Do przodu, do przodu, go, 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 go. Wy nie widzicie tego, że wy się zmieniacie, wy nie widzicie tego, że do waszego życia przychodzi bardzo dużo karmicznych partnerów, którzy was blokują. Ile macie zamiar na to pozwalać? Ósemka buław. Masz swój potencjał, tak? Masz potężną siłę napędową, masz swojego smoka. Zobacz, dziewczyno, papież, on ci pokazuje drogę, on ci zawsze po- pokaże drogę. Czemu nie ruszasz? Pytają się te karty. Czemu nie ruszasz ze sobą do przodu? Krótka piłka, no. Zobacz. Zobacz, że te karty nawet, te wszystkie karty nawet są w tym samym kolorze. Masz e, ancestors, jak to powiedzieć, u, e, w, w męskiej linii swoich przodków masz bardzo konkretnych facetów. Oprzyj się na tej energii i dawaj, dziewczyno, leć do przodu.
Leć do przodu. To jest szybka komunikacja, to jest biorę to, co chcę. To było w ostatnim czytaniu w Twin Flame'ach. Dziewczyny, kim jesteśmy? Kobietami. Czego chcemy? Wszystkiego. Proste. Jedziesz, dziewczyno, dajesz. Go girl. Weź tą swoją moc, weź tę swoją siłę. A nie, żeby wszystkie okoliczności mogły tobą rządzić. I w tym faceci. A najlepiej to jeszcze w ogóle instytucja małżeństwa. Mówię o tym, bo tu jest papież. Ojej, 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 bo jak ja nie znajdę tego stałego docelowego partnera, to co? To już życie ci się skończyło? Matrix przestał istnieć, cyferki przestały lecieć? Wiecie te cyferki z Matrixa, nie? Takie zielone. System zero-jedynkowy. Uwierz mi, ty się skończysz prędzej niż to. To jest jedna wielka iluzja. Baw się tym, rób siebie, spełniaj swoje marzenia, bądź szczęśliwa. Zobacz, jaki masz potencjał, zobacz, skąd masz brać. Proszę bardzo, jasne siły powiedziały. No tak, niech przemówi piekło. Zobacz. Jesteś empatyczna. Intuicję masz jak żyletę. Nikt... Nie, słuchaj, e, nie nawijaj mi makaronu na uszy, bo przed tobą staje człowiek i zaczyna mówić, a ty widzisz pierwsze, drugie, trzecie dno. Proszę cię, tak? Tam, wiesz, głodne kawałki to możesz sobie na boku gdzieś, komuś, ale nie mi. Jesteś w stanie transformować. Przeprowadzasz bardzo silne transformacje na sobie, na innych, gdzie chcesz, jak chcesz. Zobacz. Ty jesteś w stanie stanąć na czele, ty jesteś w stanie przewodzić. Ty jesteś w stanie pociągnąć za sobą ludzi. Ty jesteś w stanie przyciągać do siebie ludzi po to, żeby oni przechodzili te transformacje, po to, żeby ich uzdrawiać. I zobacz jeszcze, w jaki miękki to sposób robisz, że ludzie cię kochają za to. Co ty robisz? Zobacz, jaki to jest potężny potencjał. Co ty robisz? Dziewczyna, wyjdź dzisiaj wieczorem na otwartą przestrzeń, spójrz w niebo, znajdź swoją gwiazdę i dawaj za nią. Przestań się oglądać na boki, przestań się oglądać na ludzi, przestań się oglądać na okoliczności. Ty nie jesteś osobą, na którą inni mają wpływ. Zobacz, masz na przykład problem, nie? Dobra, weźmy już ten problem, on nie dzwoni, wszystko zależy od ciebie. Jak ty sobie otworzysz kanał, żeby on zadzwonił, to on ci zadzwoni. To wszystko zależy od uzdrowienia ciebie. Tak, może być taka opcja, że w momencie jak się uzdrawiasz, okej, to, to przestanie ci zależeć na tym, żeby on w ogóle zadzwonił. I to też jest spoko. To jest nieważne. Albo bierzesz swoją wolność, albo nie bierzesz. Albo wiesz, w którym kierunku masz iść, albo nie wiesz.
Weź to trochę na intuicję. I trochę zacznij się bawić w końcu, a nie być śmiertelnie poważna. Co zawsze mówią, co zawsze mówią te ciemne siły, to piekło? Dobrze ci było? Dobrze ci było? Dobrze się bawiłaś? Czyli to było dobre. Nie ma strat w ludziach ani w sprzęcie, czyli to było dobre. Zacznij się w końcu bawić. Zrób coś, wyjedź gdzieś, na przykład ta karta, wyjazd za granicę. Moi przyjaciele, yy, rozmawialiśmy ostatnio, byli u mnie i mówią tak, ty słuchaj, może byśmy gdzieś wyskoczyli i tak dalej. Może Izrael, mówią, może do Tel Awiwu. I ja tak powiem wam szczerze, że od miesiąca mi to zaczęło chodzić po głowie. Ja dzisiaj wstaję od rana T V N dwadzieścia cztery, co się okazało, pyk, Palestyńczycy zrobili zamach terrorystyczny i już turysta nie żyje z Włoch, nie? Tel Awiw. Wiecie, o co chodzi. Jak się coś dzieje, to powie, ja muszę być, obowiązkowo, nie? Tylko żeby się coś działo, to ja już jestem, nie? O, to był ich pomysł, ale jakby spoko, ja nikogo nie obwiniam, nie? Także do Tel Awiwu na razie nie lecę. A u ciebie co się dzieje? Możesz przestać już? Możesz już przestać? Może... To jakby musisz mieć balans, rozumiesz? Pomiędzy intuicją a ryzykiem. Nie mówię, żeby od razu iść na całość, ale wiesz, weź coś z tego życia, a nie wiecznie bawisz się w te transformacje. Ile można tych transformacji? Kiedy masz przyjemność? Kiedy masz fun? Tak chcesz kochać? W porządku. Deal. Mówisz i masz. Zacznij od siebie. Zacznij od siebie. Dobra? Dosyć już dla innych. Teraz, teraz umiesz, umiesz, tak? Taka jesteś empatyczna. Świetnie, to będziesz teraz dla siebie. Ćwiczenie dla ciebie. Najbliższy tydzień dla siebie będziesz empatyczna. Co ty na to? I chcę cię zobaczyć za tydzień uśmiechniętą na tym kanale, przywitać cię z powrotem. I chcę, żebyś mi napisała w komentarzu, gdzie byłaś, jak się bawiłaś i co robiłaś. Dobra? I co sobie kupiłaś? Czy zmieniłaś auto? Napisz mi w komentarzu. Nie, nie pisz mi, że on pięć dni nie dzwoni, bo to nie jest problem. Taki problem to nie problem. Napisz, co dla siebie zrobiłaś. Ok? I rób to, co czujesz. To, co tobie sprawi przyjemność. Jedynki. Wasze czytanie.
Jak na weekendzie z facetem, nie? Kochani, zarezerwowałam hotel. To tak ja do was teraz. Ściskam was i ogarniacie się. Dobra, uwaga, grupa numer dwa teraz. Jedynki odkładamy i lecimy w grupę numer dwa. Dobrze, jasne siły, wszyscy lubią niebo a, i za chwilę będziemy mieć tu cudowne niebo wstąpienie. Dobra. Dwójki. Zero problemu z rozpoznawaniem cudzych emocji. To jest wasza broń. To jest wasza broń. Tak, to jest wasza broń. Nie oczywiście, bo otwarte serce i bo ta woda, to my jesteśmy takie delikatne. Pff, błagam cię. Powiem to samo co do jedynek. Głodne kawałki to możesz tam, wszystkim dookoła, rodzinie, przyjaciołom swoim mówić, nie mi. To wystarczy zamrozić. I z tego się robi chłód, głód, lód i jeszcze szpikulec lodowy. Jak była ta bajka Królowa Lodu, Królowa Śniegu, tak? Że tam w, wpadł w oko chłopcu, tak? Kawałek lodu, tak? Że tam inne rzeczy tam się działy, tam, tam można było w serce te lo-, ten lód wbijać i tak dalej, tak? Kumasz, o co chodzi? To mi nie mów, że jesteś taka bezbronna i taka och, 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 kochająca, cudowna. Możesz z tym zrobić, co zechcesz, sterujesz tym, sterujesz z poziomu serca. Czyli jeżeli ty kogoś kochasz, to ta osoba, mistrzostwo świata, ta osoba nigdy nie doświadczyła takiej miłości. Ale jeżeli ty to zamykasz, to jesteś w stanie w ciągu jednej sekundy zrobić komuś piekło. Pracuj. Pracuj nad tym, bo tego nie widzisz, nie widzisz własnej mocy, nie rozumiesz. Nawet nie wiesz, ile osób jest od ciebie uzależnionych emocjonalnie. Nie zdajesz sobie sprawy z własnej mocy. A? Nie narzekaj mi w komentarzach, że teściowa, że to, że dzieci, że to, że tamto, że wszyscy są dla ciebie niedobrzy. Bo ja cię w końcu zapytam, a kiedy ty byłaś niedobra dla nich? Ty nie musisz nikogo kochać za nic i bezwarunkowo. Ty nie musisz reagować, jakby się wszystko należało. Nie, nie należy się. Ty o tym decydujesz. Ale kiedy możesz o tym decydować? Kiedy staniesz we własnej mocy. Powiem ci więcej. Masz, musisz mieć związany z tym jakiś talent, bo możesz z tego mieć pieniądze. Jak dobrze z tym popracujesz, możesz mieć z tego wymierne korzyści. Na co czekasz, dziewczyno? Na faceta czekasz? Zrób firmę. Załóż swoją działalność.
Facet, facet nawet jak się pojawi, niech to będzie skorpion, rak, yy, kto tam jeszcze? Ryby, yy, lowe, lowe i tak dalej. Biznes. Dbasz o własny biznes. Nie, po, nie poświęcaj tego. Dobra, jasna strona. Patrz, dwójka. Ciemna strona, co chcę ci powiedzieć. Znowu ci się przewija. Czemu nie robisz kasy? Możesz mieć jej więcej. Tak. Możesz mieć więcej niż masz. A wiesz, czemu nie robisz? Bo ciągle uważasz, że jesteś zbyt niedoskonała, zbyt do tego niedojrzała, zbyt jeszcze się pierniczysz z podejmowaniem decyzji, zbyt mało jesteś wyszkolona. Weszłaś, cały czas jesteś w mindsecie ucznia. I dlatego nie robisz siebie. A możesz zrobić siebie, zobacz. Od ósemki do dziewiątki, patrz. Niedźwiedź, ja upolowałam tego niedźwiedzia i dziś siedzę na jego futrze. Bardzo mi wygodnie, kochanie. Mm. Nie masz pojęcia, jak mi wygodnie. Faceci przychodzą do twojego życia, z tronu na nich patrzysz. Ty wiesz, co masz, ty wiesz, co możesz położyć na stół, ty wiesz, czego chcesz i jak chcesz i kiedy chcesz. Naprawdę będziesz sobie to wszystko odbierać? Serio? Zobacz, co ona ma. Włócznia. E, mi, ja mam od razu luźne skojarzenia z Gromotron. To ona ma ten tron. I nie siedmiu, tylko dziewięciu królestw. Ale nie, bo Jacek Placek nie dzwoni trzy dni, mój Boże, chyba usiądę z tobą i razem się napijemy. Matko, bo on nie dzwoni. Serio? Kotku, w ciągu trzech dni możesz mieć dodatkowe tysiące na koncie i nowego faceta. Tak? Tylko przyznaj sobie siłę sprawczą, a nie jesteś w paziu mieczy. Jakbyś była wiecznie y, y, malutkim uczniem, którego trzeba uczyć. Tak, tak, oni przyjdą do twojego życia, tak oni cię będą uczyć. Głupsi od ciebie cię będą uczyć. No, spoko, patrz. Freja. No, dziewczyno. Biały kot, czarny kot. Ile wypychałaś swój cień? Co? Ile razy byłaś grzeczna? Ile razy nie mówiłaś to, co chciałaś powiedzieć? Ile razy bałaś się przekląć? Wiesz już, dlaczego nie pojechałaś dalej? To już wiesz.
Ten cień jest w stanie pociągnąć cię bardzo daleko. Ten rydwan nie ruszy, dopóki się sama przed sobą do tego nie przyznasz. Ale uwierz mi, kiedy on ruszy, a masz bardzo dobry background, bardzo dobry. Ciebie ludzie lubią, ciebie ludzie kochają. To jest raz. Dwa. Jesteś osobą, która zawsze jest w stanie otworzyć serce. Bez względu na to, ile przeszła. Pokaż mi, pokaż mi, ilu jest takich odważnych. Bo na ogół, jak się kogoś poznaje, to wszyscy pierniczą o byłych związkach, jakie dostali w piernicz tam. Ty nie. Ty możesz iść w nowe. To jest tylko i wyłącznie twoja decyzja, czy masz serce zamknięte, czy otwarte. Nikt inny nie ma na to wpływu. I do tego moc tego rydwanu, moc twojej własnej woli. To co? Przyznasz się przed sobą w końcu, że nie jesteś taka święta, nie jesteś taka grzeczna, że też potrafisz być lepszą cholerą. Postaraj się zap- zaprzęc te cechy dla siebie. Okej? Przestań się w końcu użalać, przestań się szczypać. Ja zaczęłam to czytanie od tego, że to tak jakby stało Ferrari gotowe w garażu, ale ty nie chcesz w nie wsiąść. Nie chcesz wsiąść, bo co? Bo się boisz, nie? Własnego cienia się boisz, to się przestań bać. Tak, możesz być niegrzeczna, tak, możesz rzucić mięsem, możesz zapalić papieroska, możesz wypić za dużo wina. I jeżeli będziesz miała kaprys i ochotę, to możesz mieć one night stand. Bo to jest twoja wolność i zrobisz z nią co zechcesz. A jeżeli nie, to nie i to też jest dobre, bo to jest twoja wolność. Żadnych butów ofiary. Masz otwarte serce. Masz otwartą drogę. Just do it. Kochane dziewczyny, mam nadzieję, że podobało wam się to czytanie. To jest droga od zera do bohatera. Nie wyrzekamy się nigdy naszej kobiecej mocy. Nie wyrzekamy się absolutnie siebie. Tych jasnych, tych ciemnych. Dziewczyny, jedno czy drugie paliwo to nadal paliwo. To ty kierujesz swoim życiem, więc czego chcesz się bać? Paliwa?
Nie czekaj. Nie czekaj. Nie po to jest ta wiosna dla mnie, dla ciebie, dla nas wszystkich, żebyś czekała. Nie pisz mi w komentarzach, że czekasz siedem lat, trzy miesiące temu się pokłóciliście i ty czekasz, aż on się odezwie. A on zasłużył na to, żeby w ogóle czekać na niego? No sorry, ale wiesz, jakby ty dajesz limit czasu. Dajesz limit czasu siedem dni, siedem dni na przykład. Bo masz cierpliwość, ja nawet tyle nie mam. Nie odzywa się po, po siedmiu dniach? Dziękuję, tnę, lecę dalej. Ty czekasz trzy miesiące. Dziewczyny, nie piszcie mi takich komentarzy. Nie ma we mnie wewnętrznego, jako w kobiecie, wewnętrznego zezwolenia na to. Nie ma we mnie. I tyle. Ja się z tym nie pogodzę. Ja nie chcę tego czytać, ja nie chcę, żebyście to pisały. Ja chcę, żebyście były radosne, spełnione, żebyście były pewne siebie, żebyście nie bały się błądzić, nie bały się życia, nie bały się po prostu samych siebie. Okej? Wy chcecie brać facetów, wy chcecie brać wiosnę, siebie weź najpierw. Weź siebie najpierw. Taką, jaką jesteś. Nie musisz być idealna. Nie bój się. Po prostu przestań się bać, okej? To tylko Matrix. I zrobię to samo, co u jedynek, tak jak mówiłam na wstępie. Wyjechaliśmy na weekend. Ha. Serio? Wy wyjechaliście, a ja miałam plan. Buziaczki, kochani. Wszystkiego dobrego. Pa!